Pot leciał z niego na lewo i prawo. Leciał z niego na lewo i prawo. Ale najgorsze było to, muszę szybko to powiedzieć, ale najgorsze było to, jak miałam otwartą buzię i jego pot skapnął mi na język.
Oj nie, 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 te MMO tak szczerze. Nie chce mi się chyba grać w MMO. To nie ma sensu. O kurwa, czekaj.
Ja od dzisiaj jestem jednorożcem, ale niestety nic się nie przykleiło. Jestem od dzisiaj takim różowym, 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 różowym. Jestem dzisiaj jednorożcem!
O Jezu.
Ja pierdolę, kurwa, nie,
Ale jeżeli tematem był cringe, to jej się udało, no.
Rozchodniak CSGO, no nie dam rady, kurwa, no nie dam rady.
Oszenik, witam wszystkich. Dało wczoraj coś? Bandit kupił sok ananasowy za dwie dychy.
Powiem tak. Było dobrze. Potem było źle. Ale ja się nie poddałem. I jest bardzo dobrze.
Jeśli chcesz szybko, łatwo i bezpiecznie sprzedać swoje skiny do CS-a, to koniecznie wejdź w link w opisie, aby przejść do SellYourSkins. Wymiana skinów odbywa się niemal natychmiastowo, a średni czas oczekiwania na zaksięgowanie środków wynosi 5 minut. Strona posiada możliwość wypłaty na wiele różnych sposobów, np. na PayPala, Revoluta, przelewy bankowe, w tym polskie konta i krypto. Istnieje również system bonusowy, w którym im więcej sprzedasz na stronie, tym lepszy bonus otrzymasz na stałe. Jeśli użyjesz linku w opisie lub kodu zapisy na stronie, otrzymasz 5% do sprzedaży więcej. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników już dziś.
Mamon dzisiaj wyjął tyle permów? Mamon został zbanowany, lewa proteza Mamona została permanentnie zbanowana na kanale Mamon. To jak on będzie chodził?
Okay. What are you doing today?
Drinking Coca-Cola.
You like boys?
No. Yeah, no. Yes, like boys.
Yes, you like boys?
Yes.
A mogę paragon, żebym ja to przyszedł potem i zwrócił to? Bo on mi to kupuje na streamie, ale wiesz, ja potem sobie przyjdę i to zwrócę, będę miał siano.
Jest robot na lobrot, nie?
Planujecie tę Maltę, robicie zakupy, pewnie gadacie z rodzicami i nie pomyślał nikt, że za granicę trzeba mieć dowód osobisty?
Myślałem, że na legitymację szkolną polecę, okej?
Palato?
Na ci puszkę.
O Jezus. O Jezus. A! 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 O! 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 O, dzięki, Mati. O ja ale się będzie grało teraz.
Bezbłędnie. Kurwa, jadę elegancko. Już wracam do Zordu, nie? I moi drodzy, co się dzieje? Ha! Wiatr nie wieje, kij się chwieje. Stoi dziadek przy pasach, ale odwrócony i sobie z kimś rozmawia. Ja przyhamowałem przy tych pasach, zachowałem szczególną ostrożność. Mówię, nie przechodzi, jadę. Przejeżdżam, a dziadek nagle, kur... odwrót, krok do przodu, ten mi zahamował. Mówi, no niestety, proszę pana. A ja jak wybuchłem, zacząłem krzyczeć na całe auto. Mówię, jebany dziad, kurwa. I chłop się wystraszył, mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nigdzie się nie zamieniam. Jedziemy do Zordu i chuj, umiem jeździć, panie. Pana dowiozę do tego Zordu, jeździliśmy godzinę bezbłędnie. Mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nic się nie zamieniam, jedziemy do Zordu. Nerwy miałem takie, że szok. No, ale za trzecim razem zdałem, wszystko elegancko, bezbłędnie, więc git. Ale mnie tak zdenerwował, że chuj.
O, Marysia dzwoni. No, halo?
Hejka.
No, co tam?
No słuchaj, no sorry, że się nie odzywałam, ale byłam zajęta, wiesz, trzeba było sobie poukładać różne rzeczy.
Ale ja się odzywałem do ciebie 2 lata temu i co, zajęta byłaś?
Ciebie.
Teraz ja jestem zajęty,
Hell yeah. W. Aura 1000.
Mhm.
Masz chłopie minę, jakbyś się zakochał, stary, nie bierz tego.
Ja.
Bardzo się otworzył, chyba uczeń przerósł mistrza.
Aj to Marian, no wiesz. Mówisz tak, jakbyś się nigdy z kurwą nie całował.
Dziewczyny to ja nie mam od 1,5 roku.
Marian!
Kurwa, no PTK się rozpi***a mnie.
Robi się coraz bardziej Na chwilę musieli.
Siema łysy chuju, siema, ban, trzymaj się. Z takim tekstem kur... na dzień dobry to możesz do Evrona wchodzić.
To brzydka?
Taka o.
Ja dałem za nią rok tego mieszkania tutaj, k***a.
No i co, że tyle za nią dałeś? Ale jest chuj.
Czemu jest chuj?
No nie wiem, no może tobie siedzi, no mi nie.
Ale zobacz, jak ty wyglądasz.
Jak?
No nie pasuje ci, bo wyglądasz jak aktywistka, kurwa. Te co malują obrazy w tej koszulce. <laughs> Lesbijka, kurwa, stary. I to z ryja dodatkowo też. I za farbą, kurwa, na Monalizę, debilu p***ujesz.
On gada, on tak gada z księgową i mówi, daję flesza. <laughs> Przepraszam, przepraszam paniu, przepraszam, ale mam streamka takiego i muszę się komunikować z drużyną. Pa, no czekaj, to teraz. Pa, zobacz.
Przepraszam, ale jestem akurat kurczę.
Jazdy na odcinki to jest coś takiego, że ja się cieszę tak, że mogę to zrobić. Czyli to działa kompletnie w drugą stronę niż jakby, że to jest praca i że my jesteśmy sobą zmęczeni, nie?
Tylko zapomniał powiedzieć, że nie jara go samo kręcenie odcinków, tylko <laughs> kręcenie po odcinkach, bo to też jest istotna kwestia.
Po chodniku się je... Ej, to jest tu w ogóle, kurwa!
Tak, to tak, to tak.
Stój! Chodnik jest! Chodnik! Ludzie chodzą po chodniku!
On ci zajęłem za
Mój najmniej ulubiony kwiat? Ten. Nie, no nie, ten fajny jest. Najmniej. Mama Dawida mi dała takiego, co aż tak mi się nie podoba. Tak jest. <laughs> Ale nie powiem, bo potem Botox sobie TikToka, a mama Dawida ogląda mojego TikToka.
Pytał.
Także <laughs> nie powiem.
Musieliśmy poczekać właśnie, bo Kuba się spóźnił, bo wracał z kasyna.
Nieprawda, nie kłam ludzi, kurwa, byłem gotowy o 10 rano dzisiaj.
Dalej oczywiście Darek.
Platformę. Kurwa.
To jest niemożliwe.
AL? Czy coś takiego?
AL?
No. Jak się nazywa ta inteligencja? AL?
No chyba ta, chyba ta.
Zastanawialiście się, jak może wyglądać 250 tysięcy złotych w jednogroszówkach?
I on to trzyma, kurwa! On trzymał siebie jako... To jest jakoś, to musi być jakoś zmontowane komputerowo, to jest niemożliwe.
O ty kurwa.
Śniłeś mi się, a właściwie to podczas tego snu wylizywałem ci dupsko
Ej, miałem to samo wczoraj, stary!
Usiadłeś mi na twarzy, a ja językiem łaskotałem twój odbyt i jaja, a ręką waliłem ci. Obudziłem się cały ospermiony.
No i najgorsze jest to, że na przykład te moje transmisje, nie? Oglądają na przykład moja teściowa, przyrzekam wam, moja teściowa, moja mama, czasami moją transmisję ogląda, moja kobieta, moi kumple, w sensie byli kumple, bo jak oglądają, to już pewnie nie są moimi kumplami. No i co ja mam potem przy stole im powiedzieć? Poważnie, to jest po prostu obrzydliwe. Ale wyobraźcie, przynajmniej moja rodzina wie, z czym ja się muszę mierzyć. Mentalnie ja kopię węgiel kilometry pod ziemią. To naprawdę. To, co ja muszę się osłuchać, oczytać.
Czy najsilniejszy zawodnik siedzi tu za karę? Nie, nie siedzi tu za karę, akurat powiem tak. Jak planowałem bootcamp, to sam zaproponował, że przyjedzie. Także nie siedzi tu za karę. Ale on tak po prostu zawsze wygląda. <laughs> Ale mogę wam tylko powiedzieć, że wczoraj jak szliśmy z Kubą, to mówił, że świetnie się żyje, jak się nie streamuje, także może dlatego dzisiaj jest delikatnie.
jest to kłamstwo, powiedziałem to dzisiaj na śniadaniu jeszcze.
Nie, wczoraj też to mówiłem.
Tak?
W aucie, Ale jeszcze mogę też powiedzieć, co mówiłeś w aucie.
A, no to dwa razy to mówiłem.
Wow!
Się bierze.
Sure, what about? I can keep talking about anything.
Ty, ona wyraźnie mówi. Czy mi wgrali seplenienie? Nie gadaj, że mi grali w seplenienie, no niemożliwe chyba to jest. Siema, co na obiad? Ja żem pizzę, a ty...
Czekajcie, bo się mocna wiadomość od Tajo tworzy link. Siema ty kuźwa zapiździała z rudym wąsem chuj ci w ryjca. Za ten występ w tym twoim 5 minut. Katfu na ciebie kurwa. <laughs> Ale kurwa down, ty. Szkoda, że jest kurwa sobota, od poniedziałku do urzędu iść normalnie po rentę człowieku.
Jak nie, to sorry. Ale masz siłka? Spoko, co? Git jest w chuj też właśnie, tak kurwa, nie wiem. O ja sztuk mi wpadł do kibla, kurwa.
Masa świń! Tak, no!
No co ty zrobił?
Czekaj, impact z bliska, pewnie zmiana perspektywy.
No jest czerwony ślad jakby dostał faktycznie.
No jest, no tutaj, czyli drugi strzał dostał.
Czyli drugi strzał dostał, a nie pierwszy.
Dostał. Pierwszy strzał nietrafiony, drugi raczej gierka od gówno, no.
Czyli ej, kurwa na odwrót, no.
Ej, obydwa strzały, które w niego strzeliłem, trafiłem, kurwa.
Pierwszy strzał, jeszcze raz.
Pierwszy strzał dostał w udo.
<laughs> Jakie to rozpierdala,
Ale jak jeszcze paluszkiem pokazał, kurwa.
Kurwa, masz, dla mnie to jest jeden z najlepszych klipów.
Nagadanie też, żebym nie słyszał. I widzisz? Tylko się odzywasz, stary.
Powiem tak. Lepiej, żeby Amelka z koleżanką nie wróciły do domu, bo jak ja kurwa wyjdę, tak, powiem, witam. Chcecie coś do picia? Macie ochotę coś napić? A. I co o tej siatkówce tam? Dobrze. Jak idzie? Jakiś MVP, dobre, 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 no. Dobra, słuchajcie, a mi idę do pracy, tak? Trzymajcie się, jak coś piszcie.
No i szacunek dla pani Beaty.
We dwie, idziemy równym tempem w moją stronę.
<laughs> Kocham panią, naprawdę.
I stop.
Ale fajna babka.
I obracamy się. I lecimy do przodu.
Fajna babka, naprawdę.
Jest pani niesamowita, naprawdę. Jezu Boże, żebym ja taka była na starość, naprawdę.
Na jaką starość?
Ale jej dojebała teraz. I chuj, człowieku, było dobrze, już było dobrze, kurwa, już było dobrze.
Odciągnij suwadło. Przydaj się, prawą. I puść.
Aż podciągnął. Baba! Jak baba! Jaki ty masz pseudonim w grupie?
W grupie? Ja w żadnej grupie nie jestem. Gejzer!
Ja proponuję go na nowo nazwać. Laska! Jedziesz, Laska!
Że nie przeszedłem, bo dostałem biegunkę. Tyle?
I on tak się rozpłakał, ja mu uwierzyłem, kurwa. A ja mu uwierzyłem, że miał sranie. Co za kurwa. Nie lubię go.
Co jest? Co jest? O co tu w tym wszystkim chodzi? To jest niemożliwe, żeby rozwalić nożyczki! Jakim cudem mogą się rozwalić nożyczki? To jest jakiś
No i co widzowie, dzisiaj k***a, wstałem, byłem wczoraj, drodzy państwo, we Warszawie. Miałem kilka spotkań biznesowych, tak, kilka spotkań biznesowych miałem. Wieczorem musiałem się pojawić na jednym evencie, byłem na evencie i po tym evencie był jeszcze jeden event, ale to już taki nasz prywatny, na bardzo znanej i lubianej ulicy, to mój się nazywa Second Home, mój drugi dom, mój drugi dom. Ile na minus? Ty, gdzie kurwa? Jaki człowieku, ty nie wiesz, z kim ty gadasz, chłopie. Plus 15, kurwa, co ty?
Lodówka prezentuje się tak o po całym machatonie. Nie ma w niej totalnie kur... nic. Are you serious right now, bro?
Chcemy tylko żyć, bawić się do wschodu słońca. Uśmiechy na twarzach, a w sercu ciągle beztroska. Chcemy tylko żyć, jakby dzień miał nie mieć końca. Dla najlepszych chwil i wspomnień, co będą z nami. Chcemy tylko żyć, bawić się do...